Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, trzysta dwudziestym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat nowelizacji Kodeksu Pracy. A od jakiegoś czasu, jak wiemy, możemy pracować zdalnie, ale ta praca zdalna związana z obecną sytuacją pandemiczną jest wprowadzona na bazie ustaw okołocovidowych, rozporządzeń okołocovidowych, która, i to, te rozporządzenia pozwalają na skierowanie pracownika na pracę zdalną tak naprawdę na podstawie nawet polecenia wydanego mailem. Oczywiście w kodeksie pracy istnieje telepraca, jednak jest, są to zapisy bardzo formalne, bardzo e, trudne do wprowadzenia i rzadko w związku z tym stosowane. No i dlatego, że mamy pandemię i praca zdalna stała się coraz bardziej popularna, pojawiły się pomysły wprowadzenia nowelizacji zapisów kodeksu pracy, tak żeby ta praca zdalna pojawiła się tam na stałe. Aczkolwiek ostatnio pojawiły się właśnie informacje na temat tego, że ta nowelizacja kodeksu pracy odnośnie pracy zdalnej została połączona z projektem dotyczącym kontroli trzeźwości. Ale najpierw zacznijmy od samej pracy zdalnej i tego, jak wyglądają obecnie zapisy w projekcie. Praca zdalna będzie dobrowolna, to znaczy, że praca zdalna będzie mogła zostać wdrożona wyłącznie za zgodą pracownika, bo obie strony będą musiały się na to zgodzić. W trakcie, gdy ta praca zdalna będzie już trwała i to każda ze stron będzie mogła złożyć wiążące oświadczenie dotyczące zaprzestania pracy zdalnej i powrotu do pracy tradycyjnej. Okazjonalna praca zdalna ma natomiast służyć doraźnym interesom pracownika, natomiast ma nie służyć temu, żeby pracownik w trakcie godzin pracy załatwiał sobie czynności prywatne. Chodzi o pogodzenie pracy z obowiązkami pozapracowniczymi, ale nie ze sprawami prywatnymi w godzinach pracy. I jeżeli mówimy tu o definicji pracy zdalnej i tego, co stanie się, gdy zostaną na przykład wskazane dwa miejsca wykonywania tej pracy zdalnej, to ministerstwo wyjaśnia, że to wszystko będzie musiało zostać uregulowane w aktach wewnętrznych pracodawcy, na przykład w regulaminie pracy. Jeżeli natomiast mówimy o składaniu przez pracownika oświadczenia, że ma bądź nie ma warunki lokalowe i techniczne do wykonywania pracy zdalnej, to będą zapisy dokładnie w brzmieniu, że takie oświadczenie będzie pracownik składał bezpośrednio przed wydaniem polecenia. Co ciekawe, ta ustawa ma wejść w życie po upływie trzech miesięcy od dnia obowiązy-, od dnia odwołania pandemii na terenie Polski, czyli dzisiaj mamy pandemię i obowiązują ustawy około-covidowe. Te ustawy będą obowiązywały przez trzy miesiące od y, ustania pandemii i dopiero później, jeżeli oczywiście nowelizacja wejdzie w życie, to wtedy ta nowelizacja się pojawi trzy miesiące po zakończeniu pandemii. Jeżeli teraz ta nowelizacja wejdzie w życie trzy miesiące po zakończeniu pandemii, to kontrola trzeźwości pracownika prawdopodobnie też wejdzie wtedy dopiero w życie. Ale warto pamiętać o tym, że ta obecnie obowiązująca wersja projektu nie była przedmiotem prac partnerów społecznych, bo na przykład Piotr Wołejko, to jest ekspert Centrum Monitoringu Legislacyjnego Pracodawców R P, mówi, że nie ma potrzeby tak dokładnego regulowania każdej malutkiej czynności, którą wykonujemy w trakcie pracy zdalnej, bo są różni pracodawcy, różni pracownicy i różny jest charakter wykonywanych prac. Bo tak naprawdę wystarczyłoby określenie ram tej pracy, ustalenie tego na przykład ze związkami zawodowymi, czy z samym pracownikiem, jeżeli tych związków nie ma, i dopiero później ewentualnie dać prawo kontroli tej pracy zdalnej odpowiednim instytucjom, a jeżeli sprawdzi się bądź się nie sprawdzi, to na przykład skorygować to za rok czy za dwa lata. A my wszystko musimy mieć zapisane, bardzo mocno uregulowane, bo inaczej bez tego to nie działa. Ciekawe, jak długo będzie trwała ta prowizorka, bo nie, tak naprawdę nie wiemy, jak długo będzie trwała u nas pandemia. Czyli praca zdalna na razie będzie obowiązywała na gębę, na podstawie mailowego polecenia od szefa. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia w poniedziałek. Na razie.